Dzień dobry Państwu. Początek dzisiejszej sesji na głównej parze walutowej to dalszy ruch na południe. Obecnie euro-dolar wyceniany jest na 1,3402. Patrząc na kalendarz makroekonomiczny, środa zapowiada się naprawdę ciekawie. Z ważniejszych odczytów poznamy inflację konsumencką z Niemiec, raport ADP i dynamikę PKB z USA oraz decyzję FOMC w sprawie stóp procentowych również ze Stanów Zjednoczonych. Szczególnie istotne będą dane z USA, które w przypadku lepszych od prognoz odczytów i jastrzębiego wydźwięku komunikatu po posiedzeniu FOMC mogą umocnić dolara, a na chwilę obecną wszystko wskazuje na taki właśnie rozwój wydarzeń. Przemawia za tym zarówno ostatnie lepsze dane z tamtejszej gospodarki, obecna sytuacja geopolityczna, jak i sytuacja techniczna na wykresie tej pary, czyli euro-USD. Co do samego posiedzenia, tu warto dodać, że FOMC zdecyduje się zapewne na kolejne cięcie programu QE3 o 10 miliardów dolarów miesięcznie, jednak ten ruch jest już dawno w cenach. Na lepsze od prognoz zapowiadają się też dane z tamtejszego rynku pracy. Chodzi tutaj o dane ADP, gdyż ostatnie tygodniowe odczyty dotyczące nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych wyglądały naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wartość naszej waluty, początek dzisiejszej sesji to nieznaczne umocnienie złotego. Dolar kosztuje 3,096 PLN, za wspólną walutę trzeba zapłacić 4,14,9. Pomimo tego lekkiego wzrostu wartości, nasza waluta nadal zapewne pozostanie pod presją podażową i należy spodziewać się dalszego spadku jej wartości w kolejnych dniach, a nawet tygodniach, szczególnie na parze USD-PLN. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.